No i witam, kolejny jakiś tam garażowy odcinek. Tak jak widać ulep, silnik tutaj czterosuwowy, sto osiemdziesiąt. A tam czy Moretti, Stretti, to te silniki to wszystko można powiedzieć na jeden z ich robione. No i dobra, no coś tu znowu się dzieje. W zasadzie wiem, wiem co, więc zaraz wam powiem i pokażę. No i tak, no, jeździło, odpalało i w krótkim czasie przestało jeździć i odpalać. No, jak już się udało odpalić, no to o, no to no, no nie, dusiło się, nie chciało wchodzić na obroty, albo gasło. Yy, przy, przy dużym po prostu, jak się chciało więcej dać gazu, no to tak jakby odcinało zapłon, czy, czy by nie dostawał paliwa i takie tam inne pierdoły, jak to zazwyczaj. Yy, no. I co jeszcze? No ogólnie problem z odpalaniem i takie tam pierdoły, nie? Pośrednie usterki. No i tak. Yy, no mówię, wymieniłem tam, jak zazwyczaj ludzie robią, wymieniają. Yy, to wymieniałem świecę, no jeszcze, jeszcze wspomnę, no też jak już się tam wykręca świecę, no i się sprawdza. Także tu kiepska iskra jest, raz ta iskra jest, raz jej nie ma. Więc no takie poszlaki to za... Yy, yy, no, do pomyślenia przychodzi, że zaraz jest albo świeca, albo może cewka wysokiego napięcia, a może to moduł i to, to tak ludzie kupują, wymieniają, jak nie mają, no akurat jakieś tam części takie na podmianę mam, więc sprawdzam, no i to tak człowiek sprawdza, sprawdza, no i co? No i lipa, nie? Niby nic nie dało. No wymieniał się człowiek, na naskakał jak debil i dalej nic nie działa. A przyczyna jest tutaj. Czyli znowu jest... Tylko ja nie pamiętam, czy ja używany tutaj stator montowałem. Bo tu chyba nowego nie montowałem, jakiś chyba używany montowałem, ale on też nie był już w najlepszym stanie. Także... Yy, także usterka, główna przyczyna jest, leży w statorze. I to już tam któryś raz z kolei, bo to zasadniczo nic się tu innego nie psuje w tych silnikach. Czy to w tym, yy, czy tam ja to mam też w kładzie, tylko że mam tam inną pojemność, ale to tak jak mówię, jest to na jeden z ich robione, czy to Bashany, Lonciny, Moretti i cała kupa innych tych silników. Yy, no najwięcej się właśnie tych statorów psuje. Jest to kiepskie rozwiązanie wedle mnie.
No bo tutaj mamy to zalane w oleju. No, po prostu jest to jakby konstrukcyjnie źle chyba przemyślane, no bo to silniki się przegrzewają, ten olej się tam rozgrzewa do jakiejś temperatury, no i niestety te uzwojenia, które są na, na, na cewce nawinięte, one niby są lakierowane, więc one są jakby w jakimś sensie izolowane jedne od drugich, ale yy, lakier od wysokiej temperatury po prostu zaczyna się odbarwiać, on z czasem się aż po prostu zwęgli. Yy, no i to później zaczyna przewodzić prąd, więc między, między uzwojeniami zaczyna robić się mikroprzebicie, później jest już na, na tyle wysokie, że, że rezystencja na, na jednej z tych właśnie cewek zasilających moduł no po prostu ma nieodpowiedni prąd, dostaje, no i przestaje wszystko działać. Czyli zaczyna zanikać iskra, gorzej odpala i takie tam inne pośrednie usterki z tym związane. Yy, nie wiem, czemu tak to było tutaj rozwiązane. Yy, mogli to w zasadzie trochę jakoś inaczej zrobić, żeby nie było to w oleju, tylko jak na przykład w Loncinach, tych sto dziesiątkach, leżakach, magneto jest, jest po prostu odseparowane od skrzyni, więc tam to chodzi jakby było chłodzone jakby powietrzem, nie jest to, no, nie jest zalewane to olejem. Ale że tutaj konstrukcja jest tak rozwiązana, że po prostu jest smarowane też wolne koło rozrusznika, czyli to, to takie sprzęgło, sprzęgło jednokierunkowe. No, jest smarowane, po, no, to są smarowane te zębatki pośrednie, no i ta tutaj zębatka do rozrusznika. Ale to konstrukcyjnie też nie zdaje do końca egzaminu, bo to jest sprzęgło jednokierunkowe też się dosyć szybko psują, więc to jest trochę kiepskie rozwiązanie. Mogło być zas-, zastosowane tak jak jest w skuterach, czyli tutaj ten taki bendix, który wyskakuje, to chodzi wszystko tam, nie jest zalewane, tylko chodzi to po prostu yy, no po prostu w powietrzu, że nie, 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 nie siedzi to w oleju, tylko jest rozwiązane inaczej. Tutaj też by coś mogło być <laughs> takiego rozwiązane, ale jakoś nie wiem, ktoś taki pomysł miał, ale to jak widać nie zdaje egzaminu do końca. No dobra, ja sobie tutaj to odkręcę te śruby, co mam i zaraz sobie zmierzymy tutaj stator, jakie to parametry ma. Także yy, w skrócie powiem, że musi mieć około pięćset kilo ohmów.
No i dobra, czyli podziałka na dwa kilobata, mówiłem pięćset kilo, <clears throat> mówiłem, <clears throat> no także poprawiam. Jest to po przecinku, zero powinno być pięćset, ale być czterysta osiemdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt, zależnie jak jest tam ilość tego uzwojenia końcowego nawinięte, bo wiadomo, że to nie są parametry jakieś tam idealnie dokładne, ale stator jest uszkodzony.
No, bierzemy takiego koma, podłączamy do masy, a drugą tą bierzemy do kabla czarny z czerwonym paskiem, czyli zasilanie modułu. No i sprawdzamy, jaki wynik mamy. Jeśli to jest już mniej niż pięćset kilo, no to tam będzie trochę lipa. No wiadomo, no każdy ten stator do jakiejś wartości działa, a później już nie działa. Już zaczyna, no już takim, już takim jednym z objawów jest to, że już jak chcemy nam manatę dać do końca, no to silnik zaczyna dusić, dławić, więc można przypuszczać, że jest uszkodzony stator. Ten stator już się nie nadaje, on ma już zero przecinek dwieście osiemdziesiąt kilo, czyli to można powiedzieć, że to jest parametr bardziej w, <clears throat> w ohmach, jakby była inna podziałka, tylko że na tej podziałce nie będzie widzieć, no bo ona jest tylko do dwieście R, więc nie będzie pokazywać i tak dalej. No dobra, no nic z tym nie zrobi. Wymiana statora, ewentualnie przewijanie cewek ręcznie, nie? Jeśli ktoś ma jakieś zdolności manualne. No zobaczę, jeszcze mam jakiś chyba z tych statorów mam kilka, tam któryś ma chyba z trzysta coś ohmów, to spróbuję coś pokombinować. Yy, bo już zaczyna mnie to powoli denerwować, bo to nie jest no trochę wkurzające. No ile można te statory wymieniać? Czy powinno raz tam na pięć lat, czy na, na ile się wymieniać, ale nie, nie, nie raz w roku, czy tam raz na dwa lata, jak ktoś tam dużo bardzo jeździ. No dobra, coś będę kombinować, coś będę rozkminiał. Nawet jakby się człowiek uparł, być może odseparowałby tutaj część zalewaną w oleju i zrobił jakiś nawiew albo coś, żeby to chodziło w powietrzu. No nie wiem, na razie samą cewkę będę spróbował coś rozkminiać. Trzeba ją chyba... Wezmę ten uszkodzony stator, co mam. Rozwinę te uzwojenia i spróbuję je może odseparować między warstwami, bo one są chyba nawijane jedne na drugie, więc przebicie między uzwojeniami jest bardzo duże, więc spróbuję taki manewr zastosować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, to tak jak widać. Jakieś problemy, coś z odpalaniem, to najpierw sprawdzić sobie stator, jak jego żywotność stoi na mierniku. Dobra, także uciekam. Do następnego.